W weekend dziewiętnastego i dwudziestego października wszyscy spragnieni niecodziennych doznań kulinarnych mogli znaleźć coś ciekawego w Szybie Wilson w Katowicach. W tych dniach przestronne wnętrza galerii przejęli kucharze i restauratorzy specjalizujący się w kuchni azjatyckiej.
Dzisiaj przyjechaliśmy z kuchnią bengalską i kuchnią azjatycką. Odbiór jest dosyć duży, cieszę się zainteresowanie, zwłaszcza że nasza kuchnia to jest kuchnia w oparciu o rośliny. Oczywiście dobrze wszystko jest doprawione, skomponowane, różnorodność smaków, dań, troszeczkę pikantne, jeżeli ktoś chce, to podkręcamy tą pikantność, dodając chili, więc każdy sobie coś znajdzie dobrego. Magią kuchni, jeżeli mówimy o kuchni indyjskiej, to jest mieszanka przypraw, która się nazywa masala, gdzie jest kolendra, gdzie jest kurkuma, czarny pieprz, gałka muszkatołowa, cynamon. To jest jakaś podstawa tych przypraw, które pomagają trawić, wpływają zdrowotnie na ciało i też na naszą kondycję na co dzień.
Przyjechaliśmy z tradycyjnym pieczywem gruzińskim, który jest upieczony w glinianych piecach. Tradycyjne chlebki, oprócz tego są nadziewane różnymi rodzajami nadzieniami, są z, z pieczarkami, z, z serem białym gruzińskim, jest z, z mięsem wieprzowa wolowa. I są takie różne pasty jeszcze do smarowania. Różniają się z, z, z przyprawami gruzińskimi, które z Gruzji bezpośrednio przy, przywozimy do Polski. Jest bez dodatków, najważniejszy jest taki naturalny, ręczna robota i myślę, że to jest duża różnica, czy, czy możemy od, odróżnić innych.
Indyjskie słodycze tutaj. A, wszystko ręcznie robione. To a, indyjskie słodycze z tego kokos, owoce, bez cukru. A, bardzo dobre, polecam mango, to indyjski mango, to Alfonso. A, to indyjski kuchnia, a, indyjski pierogi samosa, w środku warzywami. A jeszcze drugi samosa to słodkie migdałami.
Równolegle w galerii odbywał się festiwal piwa, wina i cydru, podczas którego goście mogli spróbować wielu smacznych trunków z całej Polski.